Na początek odwiedza nas. Ho, ho, to ja, Kuchcik Dem. Nie zgadniecie, co wam dzisiaj upichciłem. Otóż, kochani moi, jest nowy, zwariowany produkt. Nazywa się Reign Total Body Fuel Raspberry. Kurczę. Co to, co to za magia? Napój gazowany o sm- ojej, o jest malinowy. What? Raspberry to nie jest malina, nie? Ja myślałem, że jak jest niebieski, to on jest jagodowy. Że berry, że ma jakiś jaku... Fuck. Mam pół litra malinowego energolca? Jaja se robicie? Były przez chwilę czerwone monstery. Nie były dobre. Czekajcie. Blueberry szukałem, no. Co to jest Raspberry? Raspberry to nie jest... Raspberry to nie jest malina. Czekajcie, wezmę szklankę, zobaczymy, jaki kolor tego jest w środku. No właśnie, raspberry to malina. Co jakie kurwa raspberry? I mało tego, to nie jest tak jakby... To jest jakieś oszustwo, bo to chyba nawet nie jest energolec. To jest napisane napój gazowany o smaku malinowym z aminokwasami rozgałęzionymi. Kofeina może przyczynić się do poprawy koncentracji i zwiększonej czujności. Ho, ho! Bądźmy czujni. Bądźmy wyczuleni na smaki. Gówno, nie malina. Mmm. O! Czy to jest, czy po prostu nie wydali ani grosza na zrobienie barwy? Dokładnie, kolor typu żaden. Niestety nie ma za mocno, jest, jest bardzo niska kwasowość. Chociaż nie, jest w porządku. Jest taki, jest, jest, jest kwasek i słodycz na tyle mocna, że to jest dość bogaty, to jest dość bogaty smak. Mimo że to jest napój bezkaloryczny, to powiedziałbym, że smak się bardzo mocno rozlewa. Raspberry to smak składa się raspberries, blackberries and blueberries. No to super. I to jest dobre połączenie. I to bym faktycznie powiedział właśnie, że są tutaj jakieś, nazwałbym to smak owoców lasu. Mm, powiedziałbym, że ma mniej ten taki słodki smak, jak, y, jak mają ym, monstery właśnie, że mają ten taki, czy to żeńszeniowy, czy coś, że mają taki agresywny, słodki, zalewający. To, to Reign Total Body Fuel yy, wygląda jak coś z gierki. Myślicie, że to jest jakaś drużyna w League of Legends albo coś w tym stylu? Jest bardzo, bardzo respektowalny, bardzo respektowalny, bezcukrowy i szesnaście kalorii w pięciuset mililitrach, dorwany w Żabce. Więc robimy teraz, wczoraj testowaliśmy Reign o smaku owoców lasu, a teraz jest jakaś melonmania, więc ma być melonowy. Nie będę tym razem przelewać do żadnej szklanki, dlatego że y, one są bezbarwne, oba.
Tak, ten też jest biały. Nie stosują tutaj żadnych, yy, żadnych barwników. Taka lubostonowy, bezcukrowy energolec. Uuu. Ojej. No ale czego się mogliśmy spodziewać po melonowym, co nie? Więc smakuje jak landrynka i nie ma, nie ma żadnej kwaskowej kontry, jest po prostu sama słodycz. Pucha umyta? Nie, no co ty. Ja jestem kryminalista, ja tylko z brudnej szklanki. Jak po modernie to można, no właśnie. Ja już jestem basically nieśmiertelny.